Cześć, to jest nowa seria Dziwadła. No tak, dlaczego dziwadła? Bo chcę nagrywać różne dziwne rzeczy, no więc zaczynamy. I to was, co dzisiaj dla Was mam? Mam dla Was Cheetosy, o takie. I będziemy składać szkieleta. Ym, Raj, tutaj jest nagrody, fajne. Zobaczcie, to jest Transylwania i P S cztery jest do wygrania codziennie i to są straszne serowe, więc naprawdę bardzo fajne y, Cheetosy i mam nadzieję, że będą smakować. No więc otwieram. Mm, już pachną naprawdę y, super. No to zobaczcie sobie, jak to ogólnie wygląda. Nie wygląda zbyt obiecująco, ale zobaczcie, tu też mam pierwsze. Tu mam kosteczkę. Zobaczcie, jakie to słodkie. Ach, nie żartuję. Mm, tu mam główkę. I muszę znaleźć więcej szkieletków, żeby ułożyć. O, rączka. Gdzie taka rączka? I zobaczę, jak on powinien wyglądać. On powinien mieć tak. Mm. Tak. Tak. A nie, to jest, to nie jest od ręki, tylko od nóżki. O, coraz lepiej mi to wychodzi. Kurczę. Chyba to są dobre chipsy. Już ułożyłam szkielet i zobaczcie, jaki on jest w ogóle słodki. Nie no, tutaj ma główkę. Powiedzcie, czy jest jakieś... Czy... Oj, no nie. Czy wygląda ogólnie podobnie? Ja myślę, że tak. No, dobra, teraz muszę zjeść, żeby, zoba- żeby zobaczyć taką próbę testu. I dobra, najpierw jem nóżkę. Zacznę w sumie od ręki. Rzeczywiście strasznie serowe. Strasznie, bo dużo seru tutaj użyli.
Naprawdę dobre. Dobre, dobre jest. <laughs> Mm. Smakuje mi. Mm. Mm, naprawdę dobra. Okej. To ja kończę. Mam nadzieję, że się spodobało z moimi cheetosowymi szkieletami. No i okej, ja już kończę. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach Dziwadła.